Dzień dobry kochani, witam się z wami ze słonecznego Miami. W poprzednim vlogu byliśmy w Londynie, byliśmy w Nowym Jorku, a teraz znajdujemy się w Miami. Stwierdziliśmy, że jak już byliśmy w Stanach, w Nowym Jorku, to chcemy jeszcze coś sobie pozwiedzać i przyjechaliśmy właśnie do Miami na 2 dni. Dzisiaj jest drugi dzień naszej wycieczki i dzisiaj już będziemy wracać do Polski, ale zanim pojedziemy na samolot, to pozwiedzamy sobie jeszcze trochę i tak, pierwszy film z Miami jest u Pawła na kanale, w sumie był już wczoraj, więc jeżeli nie widzieliście, to możecie wbijać do Pawła.
Pierwszy u mnie na kanale.
Dzisiaj sobie jeszcze przed samolotem trochę pozwiedzamy, coś zjemy dobrego i spędzimy po prostu pół dnia właśnie tutaj w Miami.
A w domu czeka na nas coś ciekawego.
Co? Ej, zmiany! Duże zmiany są w domu, więc koniecznie widzowie oglądajcie do końca, bo pokażemy wam zmiany, które zaszły u nas w domu. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli takie odcinki wam się podobają. My lecimy na śniadanko, bo jesteśmy mega, mega głodni, więc idziemy jeść. Przyjechaliśmy na śniadanko do Cafe Bastille. Jest tyle dobrych rzeczy, że ja nie wiem, co wybrać.
Dobrych?
Nie?
Zbyt skomplikowane są te dania, jakby ja bym sobie zjadł jajówę z paróweczką, z chlebkiem, a tu mam tak, jak chcę jajka, to mam breakfast croissant, organic cheddar eggs, cokolwiek to jest, bacon jam, tomato confit spinach, avocado, spicy mayo. Dla mnie są to zbyt skomplikowane rzeczy i jakby ja przez to jestem, no, ja jestem prosty chłopak ze wsi i mi trzeba rzucić szynkę na bułkę i tyle.
Dostaliśmy już nasze śniadanka. Ja wzięłam sobie French toast z nutellą i z owockami.
Zaryzykowałem, wziąłem, widzowie, jajka po benedyktyńsku z szynką i z boczkiem. To jest na croissancie i to nie było napisane, że to jest na croissancie. Totalnie nie było napisane. I dostałem ziemniaki na śniadanie. I ketchup.
Dobre chociaż.
Czuć, że z paczki. Będę narzekał na wszystko, sorry, ale posmakuje.
Ale wygląda to pysznie.
Może okaże się, że będzie pyszne. Uwaga, uwaga, posmakuje. Czuję się, jakbym jadł szynkę z papierem. Croissant to jest dla mnie papier.
No to poczuj się, jakbyś jadł szynkę z jajkiem, jakbyś był keto.
No tak trzeba będzie zrobić.
A jak jajko?
Jajko i szynka bardzo dobre.
Ale gdyby nie było na croissancie.
Gdyby nie było na croissancie, byłoby super.
Robimy test mojego tosta. Jest z cynamonem, to już minus, ale ogólnie jest mega dobra. Ja jestem zadowolona ze śniadanka. Jesteśmy już po śniadanku. Teraz widzowie jedziemy na małe zakupy. Musimy kupić walizkę, bo się nie mieścimy. <laughs> Paweł zaszaleje, ja nie szaleję.
Zaszalejemy.
Ogólnie przez to, że byliśmy i w Nowym Jorku, jesteśmy tutaj, musieliśmy sobie kupić letnie ciuchy, no to teraz nie mieścimy się w naszych bagażach, więc musimy po prostu kupić walizkę, żeby się zmieścić do Polski.
Jest to idealna motywacja dla mnie, bo jeżeli śledzicie mnie, moją twórczość w internecie, to wiecie, że trochę podróżuję. No i generalnie kupuję te walizki takie za 2-3 stówki, tylko te walizki po kilku lotach, te walizki się psują. Ja już chyba z 4 razy wymieniałem walizkę.
Tak, szczególnie te małe, bo te większe są zwykle takie porządniejsze. Te małe zwykle są takie, że one tak się Majtają i tak dalej, kółka się psują.
Ale tragiczne są. A płacisz za nią 200, 200, 250 zł, nie?
No.
Czyli wydałem już tysiaka na walizki w ciągu roku, półtora. A jak sobie kupię raz jedną, a porządną, to chyba powinna wytrzymać dłużej, mam taką nadzieję. A teraz z uwagi na to, że jesteśmy tutaj i nie mamy tej walizki, no to mam pretekst, żeby w końcu tą porządną walizkę kupić.
Dlatego właśnie teraz wybierzemy się do Design District. Jest to takie ładne miejsce, gdzie są takie fancy sklepy i tam właśnie kupimy Pawła walizkę. O, to jest ładnie.
Luksusowo.
No.
No.
I zobacz, jakie beka, nawet jakie fotele tu są.
Najpierw pójdę sobie do Louis Vuitton po torebeczkę, potem skoczę do Monclera po kurteczkę, a na końcu pójdę do Balenciagi po majteczki. Nie no, a tak serio? To ja muszę znaleźć tu Rimowe na pewno, bo chcę walizkę Rimowy.
No to zobacz, co to w ogóle tutaj jest, bo my tak sobie przyjechaliśmy, bo stwierdziliśmy, że tutaj są takie fancy marki, a nie spojrzeliśmy totalnie, czy ten sklep się tutaj znajduje. Zobaczymy. Ale to jest pięknie, co?
Ślicznie tu.
No.
Ja.
Jeże palmy, to jeszcze jakieś fancy sklepy, które każdy ma zupełnie...
I w ogóle te witryny są takie błękitne, w sensie to jest niebieskie szkło.
Tu jest tak, no, ale tam wcześniej niektóre sklepy miały takie przeróżne elewacje, na przykład Labutiny miały takie ale drewnianą elewację, mega fajne.
No, fajnie to wygląda.
No, fajne takie doświadczenie, żeby nawet po prostu się przejść. Za 5 minut otwiera się Pawła sklep, znaleźliśmy go, więc idziemy po walizkę. Wyszliśmy bez walizki.
Ja myślałem, że ta walizka kosztuje z 2, 2,5 tysiąca złotych, a ona kosztuje 4,5.
No, strasznie dużo.
Nie no nie, dam tyle za walizkę.
Marshall?
Marshall chyba. A nie ma tu czegoś takiego jak second handy? Że są używane ten?
Poczekaj, są, widziałam w galerii, jak byliśmy wczoraj na twoim odcinku, coś takiego jak Reebok. Tam były normalnie birkiny.
Okej. Może w takim miejscu będą mieli, że na przykład to jest Wiesz, ja...
Może będą mieli, a może będą mieli Louis Vuitton za 5 zł. To jedziemy teraz jeszcze na kolejną atrakcję i później tam pojedziemy, dobra?
Dobrze.
No, zabieram ci teraz takie super fajne, kolorowe miejsce. Będzie ci się podobało.
Mniej widzów.
Tak, was też oczywiście widzę. Przyjechaliśmy teraz na Wynwood Walls, tak to się chyba wypowiada. I tutaj są, widzowie, murale na każdej ścianie. Jest taki specjalny park, gdzie właśnie są takie wszystkie ściany tak pomalowane i wygląda to naprawdę pięknie, więc przyjechaliśmy zobaczyć, jak to wygląda w rzeczywistości, bo na Instagramie, na TikToku wygląda to naprawdę pięknie.
Ale tu nawet chodniki są pełne graffiti, jakichś napisów przeróżnych. Jak patrzę w twoje oczy, to nie wiem, dlaczego chcesz się zmienić. Tak to jest napisane.
Okej. Ogólnie ten park jest najbardziej popularny, ale w okolicy wszystkie ściany, wszystkie budynki są pomalowane i naprawdę jak się jedzie autem, to robi to ogromne wrażenie. Tak jak nawet tutaj. Zobaczcie wokół, co się dzieje.
Tam daleko, tutaj, tutaj, tam. No pięknie jest tu.
No, pięknie. Idziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Oż kurde, ale to jest ładnie. Ej, warto było wydać 24 dolary, żeby tu wejść.
Ja powiem tak, jest coraz mniej ludzi na świecie, którzy robią coś z pasji, z zajawy, coś szczególnie publicznego i takiego dla ludzi, a tutaj cała ta okolica Miami widać, że jest robiona od ludzi dla ludzi, nie?
No.
Piękne jest to miasto, ja jestem po prostu zakochany w Miami.
No, ja też szczerze nie spodziewałam się, że będzie nam się tak tutaj podobać, bo jak przyjechaliśmy, no to mówimy, no dobra, no Miami, spoko.
No. Ciepło i budynki, nie?
Tak, no jak tutaj jesteśmy już ten drugi dzień, to naprawdę robi to ogromne wrażenie i na pewno tu wrócimy.
Czujesz się jak w Stanach, ale nie jak w Stanach.
Tak.
Nawet nie wiem, jak to nazwać.
No.
Wiesz, że jesteś w tej Ameryce, widzisz te auta, te asfalty i tak dalej, to wszystko jest podobne, ale finalnie to wszystko jest inne.
To są inne Stany niż my znamy.
Tak, pięknie to jest.
No.
Picture for me. Thank you so much.
Zrobił pani ładną fotkę.
Pani widać, że zależy na ładnej fotce, bo mi wytłumaczyła, jak mam zrobić.
No. Tak, no.
Ogólnie trochę takie nawalmy wszystkiego i będzie ładnie, nie?
No, ale jest ładnie.
Jest ładnie.
<laughs> Są rezultaty.
Gdzie ona...
Jakieś żyrandole, tutaj
Co? Jakieś co?
jakieś zwisające rzeczy z góry.
Nie umiesz powiedzieć żyrandol?
Nie.
Żyrandol.
Żyrandole. Jakieś żyrandole, jakieś tutaj obrazy, jakieś deski w ogóle do surfowania.
Idziemy na zewnątrz z powrotem?
Idziemy na zewnątrz, no.
Myszka.
No.
Frozen lemonade.
Nie wiem, czy można kartą. Nie mamy gotówki dalej. Teraz zobaczę.
Zapytamy.
Ej, tu jest taka zamrożona, zamrożona lemoniada. Uważam, ale dobra. Normalnie masz loda z lemoniady. Jedz szybko, dopóki się nie roztopi. Dobre, co?
Zarąbiste.
Dojeżdżamy już, widzowie, na kolejną atrakcję.
Ola, nie wiem, czy ty pamiętasz, jak byliśmy ostatnio w Niemczech na jarmarkach, tak? Weszliśmy tam takie siedmiokrotnie mniejsze koło. Ja byłem zesrany, przecież tu, ja tu, tam są jeszcze takie małe kabinki. Ja się zesram tam, Ola.
Dasz radę. Stwierdziłam, widzowie, że
<laughs> $20 parking. <laughs> Dziołcha, ci dzisiaj nie wypłacisz.
no dużo płacimy za parking.
Dwie dyszki.
Chcesz iść na to, czy nie?
No.
Wejdziesz, czy nie wejdziesz? No bo jak mamy zapłacić 20 dolarów za parking, to nie zapłacę ci, po prostu są przeżycia ładne.
Ile mi zapłacisz? A co będę miał z tego, że tam wejdę?
Przeżycie, przełamiesz swój lęk.
Nie przełamię swojego lęku. A może ty tam wejdziesz sama i to nagrasz dla widza, a mnie dokleimy najwyżej na green screenie z tyłu.
Nie. Paweł, czy ty chcesz iść?
No wejdźmy na to koło, no.
Tak?
Tak, wejdę dla ciebie.
Dla siebie, nie dla mnie.
Robię to tylko dla ciebie. Jakie to jest kuźwa wielkie.
To jest wysokie, no.
To jest 70 razy wyższe niż to w Niemczech.
Ale takie pocieszenie, że tam to jeździło szybciej i się majtało, a tu nie będzie się majtało.
Ale to właśnie chcę coś mieć szybko z głowy.
Nie, ale tam jechaliśmy 3 razy, a tu będziemy jechać raz i wolno. Chodź.
Ja
Będzie fajnie, widzę. No jest wysokie.
Ale wygląda na porządne. Wygląda na takie, co raczej się nie rozpadnie. A najwyżej jak się rozpadnie, to i tak wlecimy do wody. Jesteśmy pierwszymi osobami, które na to wchodzą, czy to jest dobry pomysł.
Tak, będzie szybko.
A może to w nocy coś się rozkręciło?
Nie, nic się nie stało. Będzie dobrze. Będzie git, misiu.
Pierdziele, zesram się. Są tam kible?
Nie ma.
To się cały buja, buju, łuju. Ja pierdolę.
<laughs>
Pan powiedział, że jest 5-6 okrążeń i trwa całość 15 minut, te 5-6 okrążeń, ale jakbyśmy chcieli szybciej, to tutaj jest guzik.
Emergency.
Czy mogę go już kliknąć?
Nie, misiu.
Ale już weszliśmy, zaliczyłem, jesteśmy.
<laughs> Patrz, przyjedziemy 5 razy. Za pierwszym razem będziesz się bał, za drugim razem już będzie lepiej, a za piątym razem to ty już będziesz śmigał tu.
Jak to akurat teraz się coś z tym stanie?
Nic się nie stanie.
Jeszcze wieje wiatr, brzydka pogoda się robi, słońce zaszło. Czujesz, jak wieje?
To jest klima.
Ja pierdolę, ruszamy.
I to wuja. Ale ładnie. Misiu, no zobacz chociaż w lewo, w lewo, w prawo.
Ja pierdolę, już wysoko jesteśmy, nie!
W prawo.
Tu nie, najgorsze jest to, że tutaj nie ma tego. Śmiej się z mojego lęku wysokości. Ja pierdolę.
Ja wam widzę, pokażę widoczki.
Widzisz, jaka tu jest rdza? Zobacz to! To się trzyma na jedną klamelkę.
Misiu, usiądź.
Na wodę mogę patrzeć, bo ja sobie wyobrażam wtedy, że jestem w samolocie.
No, a samolot jest bezpieczniejszy niż to?
Czuję się bezpieczniej w samolocie niż na tym.
Okej.
Ej, czemu ja usiadłem na ziemi?
<laughs>
Mnie po prostu usadziło, nie? W ogóle tam są pływające wyspy z silnikiem motorowym. Widzisz to?
Ej, bez kitu! Tak szczerze myślałam, że będą trochę ładniejsze widoczki. Tak naprawdę widzimy port i no budynki.
Dobra, patrzę, uwaga.
Ej, patrz, w ogóle tam jest nasz hotel.
Nie widzę. To jest jedna z rzeczy, którą ja bym chciał wyleczyć, ale ja po prostu, ja nie mogę na to patrzeć. Ja próbuję, ale nie mogę. Porąbane to jest. I tak tu, gdyby nie było wody, wydaje mi się, że też nie mógłbym patrzeć.
Ej, ale ładna jest tu woda.
Śliczna jest woda.
Nie.
On się zatrzymuje.
Nie, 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 nie zatrzymuję się.
On się zatrzymuje, jedziemy coraz wolniej.
Paweł, Paweł, nie.
Tak, on się rozpada, to koło się <laughs> rozpada.
Dalej. Paweł, nic się nie dzieje. Zobacz, my jedziemy dalej na dół. Jesteśmy na dole.
Czemu to zaczęło tak hałasować?
Klima może zaczęła bardziej działać. Buziak, jestem z ciebie dumna.
Nienawidzę wysokości. Kocham ziemię, ziemia. Ła.
Dobra, kochanie, przed chwilą sprawdziłam, że w tym Rebagu, w którym widzieliśmy, że są używane torebki, są walizki Rimowa.
No. Okej.
Ale są w kolaboracji z Fendi i z Diorem.
Ale bajer.
Tylko że kosztują jeszcze więcej niż te takie zwykłe.
Używane.
Używane. No to jest kolaboracja. Patrzcie. Tutaj na przykład, widzowie, kosztowała 3400 walizka.
3 dolarów!
Tak, tutaj 3600 biała. Są mega, mega drogie.
12 tysięcy złotych za walizkę. Co, Marshall?
No, tak mi się wydaje. Stwierdziłam, że spojrzę, czy w ogóle jest dostępna taka walizka w tym sklepie, żeby nie tracić czasu, żeby tam jechać. Wiadomo, zanim się zaparkuje w galerii, zanim się znajdzie ten sklep i tak dalej, to trochę potrwa. Więc stwierdziłam, że po prostu spojrzę i dobrze, że spojrzałam, bo byśmy bez sensu jechali.
Na pocieszenie dla mnie, w Nowym Jorku jak byłem w Marshallu, teraz jak byliśmy, to była ładna biało-czarna walizka.
No to...
Może tutaj też będzie, bo oni często mają tą samą kolekcję, wiesz, jakby resztki wrzucone do Marshallów, no.
Tak, w kilku sklepach.
A Marshall to taki nasz TK Maxx, tylko że on faktycznie jest tani.
Kupię sobie ten taki popularny kubek Stanleya do wody.
A je? Myślisz, że będzie w Marshallu?
Są, widziałam, jak kupowaliśmy klapki, to widziałam.
No to git.
Dobra, jedziemy do Marshalla.
Taki sklep jak Marshall, chodź tutaj na chwilę na przykład. O, pokażę dla widza. Michael Kors. Dla Wicki. 90 dolarów. Uważam, że to tanio chyba, nie?
To jakieś 300 zł, no.
Jak za Michael Kors. Uważam, że takie sklepy są sklepy, których brakuje u nas, głównie ze względu na przykład na akcesoria, które tu są, bo tu masz ręczniki do domu i tak dalej, takie rzeczy, pościele, które są gigatanie, a są dobrej jakości, bo to są faktycznie rzeczy, które są końcówką kolekcji w sklepach, bądź są jakąś lewą produkcją, czyli na przykład, nie wiem, metkę, ale właśnie nie uszkodzone tak, że jest wizualnie jakby ten, tylko metka jest źle przyklejona, albo zostało zrobione to z jakiegoś koloru materiału, który nie pasował do koloru sklepu.
Mega tanie, no. Coś jest uszkodzone.
Są takie detale, które de facto w użytku ci totalnie nie przeszkadzają i są to faktycznie oryginalne rzeczy, nie? O, to jest ta. Ta mi się podobała.
Ej, ciekawe jest.
Jest taka inna, nie?
No.
Nie jest zła.
No to bierzemy.
No i ma 4 kółka. To co ta?
No. No to weź tą.
Jest ładna, no.
Jest ładna.
Ile kosztuje? 80 dolarów, no czyli 320 zł.
Dużo. Dobra, jednak.
Może wytrzyma 12 lotów, a nie 10.
<laughs> Idziemy jeszcze zobaczyć te kubki, o których wam mówiłam i lecimy jeść. Są, Paweł, są!
To jest to?
To jest to. To jest taki fajny.
Przy wejściu jest tego więcej, nie wiem czy widziałeś.
Tak?
Jest chyba więcej kolorów.
Ej, ale fajny, co? Chcesz też taki?
To ty sobie weź, ja najwyżej będę cię pożyczał. A jakbyśmy taki wzięli wspólnie? Ty nie mówisz, że to ma być Stanleya?
Dlaczego to jest?
Hydrapika jakiegoś.
A to jest podróbka jakaś wtedy. To nie chcemy. Dzisiaj, widzowie, robimy przemyślane zakupy. Nie kupiliśmy drogiej walizki i nie kupujemy tego, bo to kosztuje 16-17 dolarów. To bez sensu.
80 zł.
Idziemy dalej.
Naszym pieskom?
Ej, możemy kupić im. Ej, ja bym wzięła tego słonika. Ten słonik jest słodki.
No nata, żeby mieli coś z USA.
Nie, zobacz. Patrz, i to się ten rozciąga. Patrz.
Ej, to jest fajne akurat.
To jest super.
7 dolarów.
No weźmy im.
Spoko.
O, to będzie dla skipera zajebiste. Czy to jest dla dziecka?
To jest dla dziecka?
A, <laughs> okej. Dla skipera też by było fajne.
Ej, chociaż może być Kochanie, to są dog toys, my nie możemy mieć dzieci, bo my nie rozróżniamy zabawek dla dzieci i dla psów.
No.
Nie, ja bym bez piszczenia mu wziął to.
O, dobra, to weźmy to. On będzie taki zajarany. Widzowie, Skipper kocha wszystkie odgłosy. Jak coś robi odgłos, to on po prostu jest zakochany. I często się spotykamy z tym, że on na przykład widzi jakiś karton i on skacze po tym kartonie, bo ten karton wydaje dźwięki.
Tak, on dźwięk pod łapami po prostu musi mieć.
No, tak. I to będzie dla niego fajna zabawka. Przyszliśmy z nim do Panera Bread. To jest miejsce, które już pokazywaliśmy, jak byliśmy w Stanach.
Tak, u mnie na vlogach chyba.
No, tak.
Bardzo dobre, dostałeś tutaj kanapeczkę z zupką, dostałeś to szybko, jest to w miarę git jakościowe, nie?
Tak, no.
Jakie wielkie.
No, twoje jest wielkie. Moje jest takie tyci tyci w porównaniu z twoim. Widzowie, mówiliśmy wam jakiś czas temu, że byliśmy w Stanach i nie testowaliśmy mac and cheese'a. I właśnie dlatego sobie dzisiaj wzięłam mac and cheese, żeby posmakować, jak smakuje właśnie w Stanach.
Może być tak, że to nie jest dobre miejsce do tego, żeby wziąć mac and cheese'a.
No właśnie.
Bo to już na ostatnią chwilę jesteśmy przed lotniskiem i sobie o tym przypomnieliśmy.
Mhm.
To może być ten mac and cheese zupełnie inny.
Jest rozgotowany i bez smaku.
No właśnie.
Przyjedziemy tu jeszcze, widzowie, w tym roku, bo przyjedziemy na Pawła Chrześniaka roczek i wtedy przetestujemy w takiej typowej amerykańskiej restauracji.
Do restauracji. No, ale nie jest zły. Jest bardzo kremowy, ale jest ogólnie dobry.
Jest dobry? Mhm.
Makaron jest trochę rozgotowany, ale w smaku jest aromatyczny.
Mhm. Ale kocham tutaj grilled cheese. To jest kanapka z serem, tost taki zwykły. To jest przepyszne.
Ja za to wziąłem salami, ser, kurczak i sos pomidorowy.
I co? To koniec naszego wyjazdu w Miami. Tak naprawdę zjemy, jedziemy na lotnisko. Ocena Miami?
Byłoby 8 na 10, ale zabieram najpiękniejszą kobietę, stąd już jej tu nie będzie, więc 7 na 10.
Nie no, ale tak serio. Podobało ci się? Mi się na przykład mega podoba Miami. I na pewno tutaj wrócimy na dłużej, żeby, tak wiecie, odczuć to, bo tak naprawdę w półtorej dnia ciężko jest zwiedzić wszystko, ale to, co zwiedziliśmy, to nam się podoba. Na pewno jeszcze tu wrócimy i na pewno jeszcze będą filmy z tego miejsca. Zatrzymaliśmy się jeszcze na szybko na stacji przed oddaniem auta, żeby się przepakować i zatankować auto.
Powiem wam, że jara ten Mustang. 250 zł za 220 mil, coś takiego. Czy to dużo? Patrząc nie na to, ile pali moje Porsche.
Dobra, dawaj, nie mamy czasu, <laughs> pakujemy się i lecimy. Spakowani, lecimy na lotnisko. Widzowie, taki lifehack od nas. Warto jest sobie spojrzeć przed lotem Lufthansą, jakie będzie menu na ten miesiąc. I my z Pawłem to zrobiliśmy, okazało się, że mamy jedzenie, którego nie będziemy jeść, bo mamy albo krewetki, albo jakieś takie warzywne coś. Więc stwierdziliśmy, że zrobimy zakupy na lotnisku i kupiliśmy sobie o, 3 bajgle z cream cheese'em i jakieś orzeszki na całą drogę. Wydaje nam się, że to nam starczy. Lot trwa 9 godzin, więc raczej nie będziemy głodni. Za nami jest w ogóle nasz samolot.
Lufthansa.
Tak, i zaraz do niego idziemy, bo w sumie za godzinę mamy lot, więc widzimy się w samolocie.
Przebitki.
O Jezu, jaka jestem niebieska. Te zasłony dają taki niebieski vibe tutaj.
Po prostu przed chwilą widziałaś się w słonecznym Miami, gdzie byłaś po prostu mocno osłoneczniona, a jesteś w szarej Polsce, także ten.
Bez kitu. Możliwe, że to kwestia tego.
Wróciliśmy do domu.
No właśnie, chciałam powiedzieć, że wróciliśmy do domu i chcę zobaczyć, co się zmieniło.
Pewnie sterowniki do ogrzewania są ogarnięte.
Tak, sterowniki do ogrzewania są ogarnięte i teraz możemy sobie sterować, bo widzowie mieliśmy straszny problem z tym. Na dole było za ciepło, u góry było zimno i jakby wszystko było, wiecie, rozstrojone.
A już jest.
Teraz już jest ogarnięte.
Możesz też dla widza pokazać, że mamy zasłonę, w sensie roletę. Mamy tu roletę, bo pokazywaliśmy, że te zasłony jakby jechały do końca, już nie jadą do końca, tylko trzeba jeszcze skrócić i mamy tu roletę, także nie ma problemu z otwarciem piekarnika.
Dużo lepiej to wygląda według nas.
Tak, chociaż mogła być drewniana. Co tu jeszcze się zmieniło?
Tak szczerze to chyba nic.
Mamy ledy tu.
O, to tego chyba też nie pokazywałam, że są tu ledy widzowie i tu są ledy.
Nie, tu mamy ledy.
Więc teraz jak się siedzi, to można sobie zrobić taki vibe, wiecie, że tutaj trochę się świeci, tam się trochę świeci i nie trzeba mieć takiego głównego światła.
Idziemy zobaczyć do góry. Tu znowu stopień zaczyna odłazić.
Tak, no.
Super stolarze.
Schodziarze, no.
Schodziarze, tragiczni byli schodziarze, nie polecam. Tworzy się.
Tworzy się.
Gdzie jest łóżko?
No nie ma łóżka.
Tak totalnie jest wyniesione.
No. Ej, no dobrze to wygląda.
Ładnie to wygląda. A to jest już cały sufit? To już jest chyba cały sufit.
Cały sufit, no.
I cały sufit jest zrobiony, została tylko ściana.
Tak, została ściana, no. Tak to wygląda i to będzie po prostu szło dalej tutaj na ścianie, nie? W dół.
I tu, gdzie widzicie taśmę żółtą, tam jest oświetlenie. I to będzie właśnie oświetlenie naszej sypialni.
Tak, takie główne oświetlenie. Wydaje mi się, że zmieniło się też w twoim biurze.
Ale tego nie możemy pokazać.
No dobra widzowie, zaraz idziemy po pieski, wręczymy im ich prezenty ze Stanów, kurde, światowe chłopaki, prezenty ze Stanów będą mieli.
Aha.
Widzimy się, jak już będziemy z pieskami. Są już z nami pieski i teraz przyszedł czas, żeby dać im ich prezenty.
Zobacz, jak się cieszy, podejrzewa coś.
A, zobacz, jak idzie do walizki.
Co tu jest? Zobacz, patrz to, co tu się dzieje. Ciuchy starych.
Śmierdzące ciuchy.
Patrz, ale wyczuł coś.
Wyczuł zabawkę, no.
Zobacz to, chłopie. Szarpak. Rico jest śmieszny, bo on nie ugryzie na początku zabawki.
A musi ją obwąchać.
On musi ją wąchać i upewnić się, że to jest jego zabawka, bo nie chce nic naszego pogryźć. Patrzcie, on w ogóle nie gryzie, tylko on jakby dotyka ją ręką i ja muszę ją dać. I on musi na spokojnie się ją nawąchać. Dawaj. O, teraz dopiero. Dawaj.
No dobra, a Skipperowi zobacz, jak on stoi i czeka.
A, Skiperek! Co to jest?
Zobacz. Zobacz. Co to jest? No Skipper! Nie? Chyba mu się nie podoba.
Skipper potrzebuje czasu do zabawek. Rico od małego zabierał Skipperowi zabawki, przez co Skipper ma takie średnie nastawienie do zabawek, w sensie on nie wie, czy może zabawkę, czy nie może. I dopiero jak ta zabawka dłużej leży, on się przekonuje i zobaczy, że jak to będzie szeleścić, o, to on po czasie się do tego przekona. Jak on to ugryzie i on to zacznie szeleścić, to on wtedy dopiero zacznie z tego korzystać.
No, to prawda.
Także on potrzebuje czasu.
Będziemy już kończyć dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!